W polskim ustawodawstwie dotyczącym prawa karnego oraz postępowania karnego istnieje kilka możliwości związanych z poddaniem sprawcy próbie. Jednym z nich jest warunkowe umorzenie postępowania karnego. Zgodnie z artykułem 66 paragraf 1 Kodeksu karnego sąd może warunkowo umorzyć postępowanie karne, jeżeli wina i społeczna szkodliwość czynu nie są znaczne, okoliczności jego popełnienia nie budzą wątpliwości, a postawa sprawcy, niekaranego dotychczas za przestępstwo umyślne, jego właściwości i warunki osobiste oraz dotychczasowy sposób życia uzasadniają przypuszczenie, że pomimo umorzenia postępowania będzie przestrzegał porządku prawnego, w szczególności nie popełni przestępstwa. Z dobrodziejstwa instytucji warunkowego umorzenia postępowania karnego może skorzystać jedynie osoba, która nie była dotychczas skazana za przestępstwo umyślne. W ubieganiu się o sposób zakończenia postępowania karnego poprzez jego warunkowe umorzenie nie stanowi przeszkody wcześniejsze skazanie za przestępstwo nieumyślne. Drugą przesłanką określoną przez ustawodawcę jest sytuacja, w której okoliczności popełnienia czynu zabronionego zostały wyjaśnione. To znaczy, że nie budzą wątpliwości. Jest to istotne, bowiem sąd wydający wyrok w przedmiocie warunkowego umorzenia postępowania karnego na podstawie całokształtu zebranego w sprawie materiału dowodowego musi dojść do przekonania, że oskarżony dopuścił się zarzucanego mu czynu. Podkreślić w tym miejscu należy, że do spełnienia powyższej przesłanki nie jest wymagana okoliczność przyznania się oskarżonego do winy. Ustawodawca jako trzecią przesłankę określił okoliczność, w której warunkowe umorzenie postępowania karnego jest możliwe, gdy stopień winy sprawcy oraz stopień społecznej szkodliwości czynu zabronionego nie są znaczne. Należy w tym miejscu wskazać, że warunkowe umorzenie postępowania karnego jest możliwe jedynie w przypadku przestępstw, które zostały zagrożone karą pozbawienia wolności do lat 5. Kolejnym warunkiem, który musi zostać spełniony, by możliwym było skorzystanie z instytucji warunkowego umorzenia postępowania karnego, jest postawa sprawcy. To jest tak zwana pozytywna prognoza kryminologiczna. Pod tym pojęciem wskazana została postawa sprawcy, która oznacza względnie stałą skłonność do postępowania w określony sposób wobec pewnych wartości czy dóbr. Oznacza to, że wyrok w przedmiocie warunkowego umorzenia postępowania karnego będzie mógł zostać wydany przez sąd jedynie w sytuacji, w której na podstawie stanu faktycznego rozpoznawanej sprawy sąd uzna, że właściwości i warunki osobiste sprawcy oraz jego dotychczasowy sposób życia uzasadniają przypuszczenie, że pomimo umorzenia postępowania sprawca będzie przestrzegał porządku prawnego, a w szczególności nie popełni przestępstwa.
Zastosowanie warunkowego umorzenia jest szczególnie istotne dla osób wykonujących lub zamierzających wykonywać zawody, w których niezbędne jest posiadanie statusu osoby niekaranej. Jak wskazano wcześniej, warunkowe umorzenie postępowania karnego następuje w drodze wydania przez sąd wyroku, który poprzedzony został ustaleniem, że sprawca w sposób zawiniony popełnił określony czyn. Pomimo faktu, iż taki wyrok potwierdza popełnienie przez daną osobę przestępstwa, to jednak sąd, decydując się na wydanie wyroku w przedmiocie warunkowego umorzenia postępowania karnego, nie wymierza wobec sprawcy kary, a co za tym idzie, w opisywanej sytuacji nie można mówić o karalności osoby, wobec której taki wyrok został wydany. Należy pamiętać, że dane o osobach, przeciwko którym prawomocnie warunkowo umorzono postępowanie karne w sprawach o przestępstwa, gromadzi się w Krajowym Rejestrze Karnym. Jednakże sprawca przestępstwa, wobec którego zastosowano instytucję warunkowego umorzenia postępowania karnego, uzyska zaświadczenie o niekaralności, które będzie mu niezbędne np. do przedstawienia swojemu pracodawcy. Podkreślić przy tym należy, że w Krajowym Rejestrze Karnym opisywany sprawca będzie widniał jako osoba, wobec której warunkowo umorzono postępowanie. W celu uzyskania bardziej szczegółowych informacji zapraszamy do korzystania z pomocy oferowanej w punkcie nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego prowadzonego przez Stowarzyszenie Mazowsze Razem.